Jarasz skuna, kminisz teksty, miasto nie śpi. Lejesz wódę, wcinasz kepsy, miasto nie śpi. Na kredycie aż do śmierci, miasto nie śpi. Hemul hejs, coś tu śmierdzi, miasto nie śpi. Jakie ćpanie, co ty bredzisz, miasto nie śpi. Stara szkoła nas nie zmieni. Żyjesz gazik na okrągło, jakby YouTube zapętleniu. W kurwę przykre wdech wolności, za to kończy się w więzieniu. Gacie pełne pokitrany, puszczasz mele na chodniku. Bracie, odpal, siądź wygodnie, bujaj się do tego bitu, ej. Brudne myśli, złote serce, płuca twarde jak z tytanu. Drogie ciuchy, drogie buty, te kurwy żyją dla szpanu. A ty ścinasz, kminisz, latasz całe życie, gonisz mal. Ledwo wiążesz koniec z końcem, kurwa bratku, trochę żal. Trochę żal. Miasto nie śpi, jarasz skuna, kminisz teksty, miasto nie śpi. Lejesz wódę, wcinasz kepsy, miasto nie śpi. Na kredycie aż do śmierci, miasto nie śpi. Hemul hejs, coś tu śmierdzi, miasto nie śpi. Jakie ćpanie, co ty bredzisz, miasto nie śpi. Stara szkoła nas nie zmieni. Smażysz drugą albo trzecią, bo ta pierwsza dziś nie klepła. Nagle fala cię uderza, pełny chill, przypływy ciepła. Luźne oczy, luźna bania, lecisz na szybkiego mita. Światła ulic, cień księżyca w głowie, jazzowa muzyka, pico, żabka, cisowianka, dwa browary, no i sucho w gardle, łyk peruki. Jarasz kolejnego splifa, tak spalony jak ta grzała, wolny krok, kierunek lata. Siadasz w domu, krasz herbety, smażysz kolejnego bata. Świat się kręci, te kolory nigdy więcej nie zapalę. Jak to mówią na rejonie, na przypale albo wcale. Miasto nie śpi, jarasz skuna, kminisz teksty, miasto nie śpi. Lejesz wódę, wcinasz kepsy, miasto nie śpi. Na kredycie aż do śmierci, miasto nie śpi. Hemul hejs, coś tu śmierdzi, miasto nie śpi. Jakie ćpanie, co ty bredzisz, miasto nie śpi. Stara szkoła nas nie zmieni, yo.
Miasto nie śpi, bo to ono nas zabija. Najpierw naćpa cię powiesi, potem na gazie zawija. Kurwy tu cię zwyzywają, no a potem chcą na fita. Najpierw będą cię uwielbiać, potem potą z karambit. Najpierw bojka, potem gram mefedronu, najpierw kolka, potem whisky jak z salonu. Brudne buty, brudne myśli, tylko bluza będzie clean. Dobrze, że chłopaki z ławki nie poznali, co to lean. Mimo że nie ma crackheadów na tych jebanych ulicach, każdy w swoim trybie zombie, głowę ma gdzieś na sufitach łyki. Potem bat, potem bat, grami. Potem crack, potem crack, ej. Dobra, to mój ziomek Benjamin nie brał dzisiaj żadnych prochów, a jest trochę wybujany, nie wygląda na stonera, lecz czasem pozory mylą, nawet jak idzie chodnikiem, ludzie myślą pali wibar. Co? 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 Pali wibar, ej.
Miasto nie śpi, jarasz skuna, kminisz teksty, miasto nie śpi. Lejesz wódę, wcinasz kepsy, miasto nie śpi. Na kredycie aż do śmierci, miasto nie śpi. Hemul hejs, coś tu śmierdzi, miasto nie śpi. Jakie ćpanie, co ty bredzisz, miasto nie śpi. Stara szkoła nas nie zmienisz. Stara szkoła nas nie zmienisz.
Dexter. Dexter.